Cześć, witamy Was w kolejnym marcowym odcinku telewizji Tele piętnaście. Dzisiaj jest ze mną młoda dziennikarka z klasy drugiej Ewa.
Cześć, miło, miło Was poznać.
czternastego marca jest Dzień Motyli i słyszałem, że uczestniczyliście w pewnej akcji.
W czasie zajęć dowiedzieliśmy się dużo ciekawej informacji o motylach. Kolorowaliśmy pięknych motylów i powbijaliśmy ich do kwietnika, żeby szybciej przyszła wiosna.
Ewa, mam do Ciebie pytanie. Czy, y, w czym przynosisz wszystkie swoje książki do szkoły?
Ja nio-, no, niosę swoje książki w, w plecaku.
Okej, a czy lubisz nosić książki w plecaku?
Tak, ale wtedy plecak jest za ciężki.
dwudziestego pierwszego marca obchodzimy Dzień bez plecaka. Uczniowie przekonali się, że plecak to nie jest najgorsze rozwiązanie, żeby przynosić książki.
Ewa, a jak wy obchodziliście pierwszy dzień wiosny?
Ubraliśmy się na kolorowo, zrobiliśmy przepiękne kwiaty z bibuły, wyszli, mieliśmy marzanę, wyszliśmy naokoło szkoły i w ten sposób pożegnaliśmy się z zimą.
Ewa, a ty lubisz czytać?
Tak, ale tylko ciekawe książki.
A czy korzystasz z naszej szkolnej biblioteki?
Tak, wypożyczam tam różne fajne książki.
dwudziestego trzeciego marca obchodziliśmy yy, pasowanie na ucznia. Uczniowie klas pierwszych zostali nowymi czytelnikami naszej szkolnej biblioteki.
To wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję, że mogłaś ze mną dzisiaj poprowadzić ten odcinek.
Mi też było z Tobą bardzo miło prowadzić ten odcinek. Pa!
Pa!